Witam kochani widzowie na CS-ku Supermocki. Tutaj taka delikatna nostalgia, bo mapka z 1.6 Aztek. Chyba kojarzycie, nie wiem ile lat macie. Napiszcie, czy kojarzycie mapkę z 1.6.
12.
A ze mną jest Naturalson i Wazonik.
Hello.
Siemka.
Onik Rysiu, Graczol i Pevor.
Elo.
Siema.
No, gramy rewanż, poprzedni film był Wazona i gramy.
Hello.
Tylko on z Wazon awczy.
Ale przecież kurwa reset już.
A, resecik jeszcze, okej.
No, <laughs> no kawał debila, no.
No spokojnie.
Kawał debila, no. Teraz. Gip, gip.
Raz.
Tepnij, tepnij się, dzieciaczku, tepnij.
Tepnij, tepnij.
Już gramy?
Tak?
Gramy, gramy.
Tak.
Dobra, bo zamówiłem.
Ja nie wiem za bardzo, gdzie tu się chodzi, jak coś.
A ja mam TPK do nich. Zmiana miejscami, chodźcie, chodźcie.
To tepnij. Tylko tutaj mapa jest zbugowana, to głupio wygląda, ale trudno.
On tam już, jak kałachy mają. Kasa na start. Natural zaspał na respie.
<laughs> Kurwa.
No i pięknie.
Mikro ci pierdzi. Kiedy się wyjebać, szkoda czasu, nie? To jest stary Aztek?
No.
Ta.
Tak.
To kim ja jestem? ACT.
To pioruny wkurwiają.
Oła, zjebany Aztek.
Nie da się, nie da się, no. Ja też straciłem pół HP.
A, czyli zaskoczył z drabinki. Znaczy drabinki mostu.
Tutaj ich nie widać nawet.
No, ciemno tu jest.
Nie, to awki trzeba grać.
Awki, no.
Nie, Pevor ma zakaz AWP, jak ma
Ta, a wy
No dobra, to
taką mapę.
będziecie grać, jak my będziemy ten.
AWP nie gram, dobra, AWP nie gram.
Nie, ja nie będę grał.
Ej!
Kurwa!
Naturalson.
Dobrze. Ja pierdolę, ja widziałem tego kałacha i
Mamy pakę.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
akurat mnie musieli tepnąć.
Polska, pamiętaj, że masz TPK, nie?
No spokojnie.
O kurde.
Trochę was to uratowało, nie? Bo ten...
Uciekam przed nim, on na respie jest.
Was uratowało to, że sobie broń zmieniałem akurat.
Bo... No, ale ten, mów mi, bo tak to pevor, ja podniosłem tego kałacha i mnie tepnęli.
Naturalson, gdzie ty jesteś?
I wiesz, mają broń w plecy mamy przez to.
Idę do ciebie. Nie wiem, pobugowana jest ten. Mapa.
Pevor, bierz ich.
Jest do góry.
O kurde, jak
Nice!
<laughs> Szybkostrzelność miał chłop.
to zniszczył szybko. O, wszystko we mnie.
Uważajcie, bo Pevor będzie oszukiwał, już ze scoutem biegał.
Ale jak oszukiwać?
No tak, on musi oszukiwać.
Ale czemu oszukiwać? Nie gram z AWP.
Ej,
No to jest to samo.
O!
macie zbugowany radar?
Ej,
Tak.
Tak.
kurwa mać.
No! Akurat jak miałem speedhacka ich
A ja z nożem biegłem.
Dostał tylko murzynek Bambo.
dojeżdżałem dzieci.
O Jezu.
Dobra,
Akurat z tego co pierwszy bieg
Rysiu.
Naturalson, jesteś kotem, jesteś kotem.
musiało, nie?
Pamiętaj o tym.
Rysiu, jak wygląda ty.
Wiem, wiem.
<laughs>
Jak przez okno, kurwa, no co, jak zwykle.
Na BS jest natural, plantuję pakę już.
Ale dźwięk jest taki, jakby natural pierdział w Razera mikrofon.
Kurwa, nie,
A ten pies niewidką sobie biegał, tak?
On go wybejtował, a
no...
<laughs> A Rysiu
ciastko strzelał, no. Nie zaplanowali tego, ale wyszło, no.
Nie widać... Nie widać na radarze nic, więc tak chujowo.
Ta niewidka w końcu broken jest.
Weź se kałaszka, Pevor.
No nie mogę, mam niewidkę.
Dobra, co to za nóż? Gamma Doppler?
To jest Gamma Doppler, no.
Black Pearl.
Nie chciałem go wypłacać, ale się bałem o floata i nie chciałem się sprawdzać.
O, takiego to byś nie wypłacił, stary.
A, no kurwa.
Nie dało się strzelać w Rysia pierw.
A co, jakieś kurewsko drogie, ta czy co?
No bo to jest Black Pearl, tak jak masz Sapphire, Ruby i tak dalej, to jeszcze masz Black Pearl.
A. A, no ja się nie znam, kurwa, mam tylko 16 lat, człowiek.
O kurde.
No dobrze. To jak uciekł.
Nice.
Nigdzie nie uciekł.
Ja mam, kurwa, zrobić sam, kurwa, mały Michał na tych, kurwa.
Mostem, mostem.
Ej, i ma natychmiastowe zabicie, uważaj.
Oj, oj, oj,
Kurwa.
Kurde,
A, no i Blackus.
zjebałeś.
ale lipa.
Zjebałem, no chuj.
Co, nie pierdź.
<laughs> Ja pierdolę.
No taktycznie, taktycznie podejście, no.
A na tej mapie też była piosenka legendarna z CS-a.
Nie, spokojnie. Nie znam.
Jak to nie znasz?
Normalnie.
To niedobrze. Nie pamiętam tytułu tego.
No zanuć.
Kurde, coś tam po nocach Counter Strike'a gra. Coś w tym stylu to było.
Ej, tu jest jeden BS czy dwa BS-y, bo ja
No dwa.
Dwa.
No
Dwa.
już nie wiem.
dwa.
Tu jest chyba drugi,
Okej.
Na
nie?
A i B.
radarze widzisz, na radarze widzisz.
Dobra. Dobra, dobra. No bo, ale, no gówno widzę na tym radarze, on
Drugi jest na respie jakby.
A na tym radarze gówno widać.
zbugowany.
No ale nie no, widać A i B jak stoisz na tym, nie?
Ale jak ty masz zbugowany? No widać, no oczywiście, że tak.
Ja nie widzę, a dobra, no jak stoisz tam, to może i widać. Zaraz zobaczę zresztą. Wam
Naturalnie.
Nie wiem, gdzie ja jestem ogólnie, dziś pobiegłem, nie wiem gdzie,
powiem.
Aha, nic kupić nie mogę.
kurwa, mówiąc szczerze.
Ech.
Ale odjebałeś tej.
Ja nie. Woda, woda jest.
Chuj odjebałeś.
Strzela tu.
Puścia i kurwa klepnę.
Dwóch woda.
Uważaj.
Klepniesz ich? Klepnij.
Ej, kurwa, a, bo niewidka.
Potepali mnie jakoś, kurwa, nie wiem.
Niewidkę miał na BS-ie był.
Albo wrócili, nie wiem.
W smołku jest.
Tu jest na blisko Rysiu.
W smołku stoi.
Gdzie jest paka, kurwa?
No widziałeś ją, miałeś pod nogami. No w lewo. No ślepaku jebany, prosto.
Gdzie? A, dobra, dobra.
Radar widzisz.
<laughs> Kurwa mać.
Natural leży.
Nie, no Rysiulku.
Nie wiem, natural 40 sekund paki szuka pod nogami.
Brama jest?
Bo ja gówno widzę na tej mapie, nie?
Nie no, niewidkę ma, debilu, goni mnie.
Ja!
Ale
Gonił mnie.
Ajajaj, ajajaj.
zdążył. Zdążył go chwycić tam, kurwa, tymi małymi nóżkami.
No chapłem go, chapłem. A Rysiu wbiegnie pode mnie zaraz.
Blisko, blisko.
Ja!
<laughs>
Jest.
Mogę nie mówić, że wbiegnie pode mnie.
Mogłeś, mogłeś.
Ta, no.
Tak to by się w życiu nie
Nie widziałem cię
Zadziałał
wtepnął.
na radarze.
instynkt wtedy.
No tak to by nie usłyszał.
Znaczy to był fakt, gdzie trafiłem, ale widziałem cię na radarze, wiesz?
Nie no, to nie był pan.
Jak przecież no radar jest zbugowany.
No ale w sensie pokazało mi kropkę obok ciebie, nie?
Nie jest zbugowany, jak?
Kropkę wtedy masz za uchem ciastko.
Jest zbugowany.
O, a ty pod nosem, stary.
To jest taki se.
Jest na dole.
Po głowie jeden jest.
Do góry jest, do góry jest jeden.
Już go nie ma.
Nie.
Ale gdzie do góry?
No kurwa z naszego respa tak jakby będzie szedł.
Okej.
Idzie, idzie.
Nie ma go tu.
I dziurę smoka, kurwa, no nie wiem, ta mapa jest spierdolona po prostu.
<laughs>
Ale jak? No przez smoka przeszedł. To nie była wina mapa akurat.
Nie, no jest wina mapy, że jest gównem.
Aha.
No chyba, że tak.
Jest gównem, no.
No to wtedy jest gównem.
Jest w porządku.
I wina mapy.
Jak jest gównem, to dobrze.
Nie no, średniak, średniak.
Chuj wie, gdzie to są BS-y, kurwa.
No nie, no to akurat, no dobra, nie trzeba w to dużo grać.
No jak? No.
Ja dużo nie grałem w tego 1.6, a wiem, nie? No to już nie przesadzajmy, Grzesiu.
Nie mam pojęcia, gdzie jest B na przykład, kurwa, no.
Na respie u nas.
No jak tym mostem przejdziesz do końca.
Na respie, no.
Aha, trzech na dole jest na wodzie.
Nice, nice.
Ty zaskoczyłeś, czy ja cię zrzuciłem?
Od ich respa.
Świr się wyjebał, świr się
Zrzuciłeś mnie, kretynie.
Okej.
Widzisz gracza?
wyjebał.
Zrzuciłeś mnie, kretynie.
Nie.
<laughs>
A, widzę, widzę. Biorę ich.
<laughs>
Chyba zostawię sobie Damiana z nimi.
Możesz, możesz. Jest to trochę obvious.
Oni tam na wodzie byli od tego, nie?
No i tam na wacie byli.
No, nie, na wadzie byli.
No na B mogą pójść?
Tak byli na B.
Mogą, no.
Łok mnie wybił.
Ale jakiego boosta miał.
Poszli na B.
Obity z pevor.
O kurde, zblokowałem się.
Kurwa, to trzeba usiąść. Aha, to nie zdążyłem usiąść.
Nice.
No, no to przykrył, przykrył.
No i widzicie, zajebista mapka.
To nieźle, nieźle
No, świetna.
No wygrał rundę, już kurwa się nie fafluni, nie?
pobiegli.
Ach, ten Andrzejek, kurwa, Andrzejek.
Uff.
<laughs> Nie wiem. Taki sentyment mam.
Rysiu ich kasuje solo.
No tak.
Rysiu, dawaj, pokaż im szkołę.
O, wybieg.
Jest tam, jest, jest. Po prawo się schowa, po prawo. Kurwa, z BS-a też strzela.
Na BS-ie.
O.
Nie ma go. A jest, był jednak w smoku.
Ojej, oj.
Kurwa!
Nie mieli szans na Rysia.
No Rysiu zbyt mocny.
Nie no,
No to wiadomo.
Mały.
natychmiastowy miał chyba, czy coś, czy aimbot.
Nie, aj miałem.
Mhm, dobra.
Mhm, dobra.
Mhm, dobra.
O, taktyka poszła chyba na czacie drużynowym.
No, tepek po prostu, zamiana.
Mhm, dobra.
Nie, nie, nie.
Mhm, dobra. Mostem, mostem.
Obity jeden po głowie, albo ma HP, albo redukcja.
Pod Rysia grają, pod Rysia
HP, albo redukcja, albo
Ale,
grają.
brak obrażeń w głowę.
no ale powiesz gdzie biegną,
No na
Tu, tu.
którędy?
moście, na moście, na moście.
No moście, okej.
I co?
Mhm, dobra.
Mhm, dobra.
Mhm, dobra.
<laughs> Ale byś info dał.
No i dobra.
A, też się niewidkę miał.
Wiedziałem właśnie, wiedziałem. Tylko czemu ty mnie nie atakowałeś, tak myślę? Bo zostałeś w jednym miejscu, nie?
No chciałem tak, żebyś sobie poszedł, wiesz, i w plecy ci pierdolnąć.
<laughs> Chciałbyś sobie poszedł.
A. Ja mówię, kurwa, o co chodzi? No a to mnie Witka czy nie ma?
Chodźcie teraz za mną.
Dobra, dobra.
Dobra.
O, będzie grane pod to B, pod Rysia będzie grane.
No tak.
Nie no, flash na A1. Ale oni fejka palą, mówię ci.
Mówisz?
Tak. Jak ty tego flasha nie dostałeś? Andrzej ma HP jak.
Z góry
Jest tu.
Ej, gdzieś tam na górze
strzela.
HP
kurwa
Z góry,
ma.
jest, wiesz.
ta, widziałem, no. Co za dog.
Rysiu będzie od pleców.
Widziałeś, Andrzej, rękaw.
Rysiu w smoku.
Nie tutaj, ale widziałeś rękaw ogólnie.
No i jest obity Ryszard. Jest obity.
Murzynek w strachu.
Gdzie ta stonoga ludzka jest?
Wow.
Jest, drzwi tam koło BS-a.
Czemu to noga?
Nice.
Tak?
Dobrze, pięknie
Wyczaił.
Pevor!
naturalku.
No.
Nie no, dał, ładnie wychylał ogólnie. Patrzyłem z powika ładnie, jakby Mera oglądał.
<laughs>
Może ogląda, no.
Ale tego od Konona, nie? <laughs>
No, ciastko szybko w pizdę, wiadomo.
<laughs> Wiadomo.
Wielkiego naturala to nie dziwne, nie?
No jak? <laughs> Dla.
No Rysiu pewnie znowu na moście będzie.
Siedzi ciastko, kurwa. Oni ci, kurwa, z tego, srają na czapkę.
Rysiu na moście?
Oj, oj, oj.
No i na razie coś czapka gąska tam jest.
Cześć jak czapka.
Wielkim czołem.
Uważaj.
Woda, jeszcze jeden.
Biało ma. Uważaj, biało ma.
O.
Jeden jest tu jeszcze. Weź sobie, o, kurwa, prosto.
Kurwa.
Dylarz dostał ode mnie?
Jest tam woda na hopnu na respa.
Spoko, spoko, tu Murzynek musi pójść i tak.
One są srane już, kurwa, kicha pełna jest tam. <laughs>
Natural,
Natural się nie boi.
Jeszcze obity jeszcze w dodatku jest.
użyj sobie tego, co masz.
Co mówisz? Co?
Użyj sobie... No teraz nie.
Użyj sobie.
No teraz nie.
Ajajaj.
Miałeś apteczki.
Jeszcze.
W sumie ta, wyjebane jajca.
Natura jeszcze dobity, wiadomo.
Dobra, chamie, nie wyzywaj, nie wyzywaj.
O.
<laughs> Nie wyzywaj.
Gąska burger ci przyszedł, geju.
No wiem.
No.
Aha, jaki pyszniutki.
Teraz będzie się działo.
Będzie, będzie, no.
No co tam macie?
Niewidkę pewnie mają.
No nic nie mamy.
Wow, gąska w
Nice.
Hecik.
bloka, chyba ma aimbota albo coś, nie.
Jest tam. Ma chyba niewidkę właśnie. A jednak nie.
Chodźcie B, chodźcie B, chodźcie B.
Natychmiastowy.
Ale wielki!
A. <laughs>
A, chyba pan mu dał buziaczka ten od burgera.
<laughs>
<laughs>
Będzie się działo.
Będzie zabawa. A tu gdzie się idzie tędy?
Dobra, a, i może.
Ten Rysiu jak został, zobacz, wielki.
No big, big, big boy.
No to się zaraz zmieni.
Big Rysiu.
Uwaga!
Aha, fajnie, tepnął się na...
Aha.
Dobra.
Kurwa, ten pierwszy obrócił. Myślałem, że ten odwróci pierwszy.
Panowie, ja 1 za 1 to i tak jest fair wymiana.
Kurwa mać.
Ja zabiję raz jednego i też będzie wymiana w porządku.
Aha, i natychmiast aimbot albo natychmiastowe.
O.
Dobrze, ważą.
O.
Jebną mnie na besie, jak coś był na...
Ten dźwięk mnie rozpierdala.
Mhm.
Czasem jak patrzę na pevora, mam wrażenie, że ma wallhacka albo coś.
No ma.
Bo ma.
A on poszedł ten. Fajnie, jest.
Dla koszu zwykły,
Jest, o, awka miał,
Kurwa,
kurwa.
awka miał.
zabił mnie!
A, przegrałeś nam rundę, kurwa.
No, i chuj mu się odpokój, ale jednemu ugrał solo, tak?
Równo ugrał.
A, wpływam gąska twojego burgera.
Prawda, super moc mu pomogła, ale ugrał.
A to przez ciastka.
Weź kałacha od tego, od gąski.
To przeze mnie, no stary, no.
Mówiłem, by natural pierwszy nagrywał. Ja nie mam kałacha, on cię bejtuje.
Kałacha w pistoletówce, Grzesiu?
W lewo, w lewo, no.
Bo nie istnieje kasa na start, wiadomo.
Big body Benz, tak zwany.
No ale to, kurwa, no, to byś wtedy to by wyrzucił, albo byś widział, że rzuca, albo że sobie kupił.
I ta paka, kurwa, jest.
No tu pod tobą, pod tobą.
No, widzisz.
Widzisz? Ciężko ją zauważyć.
A ten bombsite malutki taki.
No.
Nie no, ta mapa jest spierdolona.
Stewart malutki.
Ciężko tą pakę zauważyć, chuj. Mówiłem.
Nie no, jak ty mówiłeś, to wtedy wierzymy.
O.
No nie no.
Pieniądze mamy.
Dobra, wywalone jajco.
Pieniądze!
Dobra. Chodźcie tędy.
Pieniądze! Uwaga! Ej, pierło coś. Uwaga.
Pierun, pierun.
Aha!
Echa. Jeszcze jeden na mościku ucieka.
<laughs>
<laughs>
No ty troll noża nie masz?
Nie.
Nie potrzebuję.
Czemu?
No nie patrzyłem sobie jeszcze, wiesz?
<laughs>
Schowany na moście.
<laughs> No schowany.
Jak tu pnąłeś wcześniej?
No i Blackus, co ty zrobisz? Co ty zrobisz teraz?
Co może zrobić, jak to zwykły moczy mur jest typowy.
On ogra. On jest szefem.
Moczy mur. Moczy mur.
Będzie zabawa. Moczy mur czy moczy wór?
Moczy mur, moczy morda, może być kim chcesz, natura, wybierz sobie.
Moczy mur.
Dobra, zamknij już ja pechamie.
Ja pierdzielę.
Jak chuj, że on nie widział.
Nie widział cię.
Ja
<laughs>
Kurwa!
pierdolę.
Co ty miałeś?
Kółko zrobiliście.
Ja?
A, redukcja, redukcja.
Redukcję?
Ajajaj. No bliziutko.
Dobra, AWP gram.
Ej, dobrze, tam my uszykujemy.
Ej, stepnął!
Kurwa, nie miał kałachę, może by się zdążył obrócić i skasować, alby to było śmieszne.
Zero ma. Pevor ma 8.
Kurwa HP miał ham.
Kurwa, a ja z nożem.
Tak przejdzie?
To się nauczyć, żeby na początku noża nie wyciągać przez chwilę.
No wtedy wolniej dobiegasz niby, coś za coś.
O kurde.
No niby, nie? Ale przez 3 sekundy mówię, nie? To tepnięcie to jest, wiesz... Ten dźwięk z Pegasusa mnie wkurwia trochę.
<laughs>
O!
Co tu się odjebało?
Wybuchem.
A on wybuchł. Czy...
Jak wybuchł, jak ja wybuchł.
A, dobra.
A.
Dropnij mu broń na tyle.
A.
O kurde, Rysiu, już miałeś dostać salwę.
Masz. Masz kąska.
A ja mam, ja mam, ja mam.
Chciałeś aferę robić?
Debil. Debil.
No afera miała być już, bo widzę, co masz. Dobra, weźcie to ode mnie.
Uważaj.
Dobra, tepam, tepam.
Dobra.
Był tam, był tam.
No pies sobie auga kupił, nie wierzę, kurwa.
To nie jest aut.
No to...
Call of Duty.
No, halo.
O Jezu.
Co za... Nie ma grania z tym, nie ma grania z tym, nie ma.
A czemu nie? No a to z czym ja mam? Nie mogę z AWP, nie mogę ze scoutem, to z czym mogę?
Niczym.
Nie wiem, na pewno nie z tym, wypierdalaj z tym, kurwa.
<laughs>
No dobra, to szukam następnej broni, no. Z tym pogram sobie, no.
<laughs>
Z tym też nie możesz.
Będzie zabawa.
Będzie zabawa.
Będzie...
O, aimbocik po prawej.
Ale nie idzie nam tak źle w sumie, tak szczerze.
Plecy, plecy, znaczy go do tego, koryta.
Nie
Uważaj, uważaj, Rysiu.
wiem, czy on dołem nie pobiegł. Albo niewidki nie ma.
Kurwa, mnie ten dźwięk irytuje, nie?
Kurwa!
Kurwa.
Oj, prawie dwóch.
Nie było, nie widać chama na tej wodzie w
Nie
Nie
Drugi zero
ogóle.
Nie
widać, nie
prawie.
widać, nie widać.
widać.
widać chama.
No nie widać prawie, nie widać.
Nie widać, nie widać.
Daj to.
Ale kurwa dobrze nam idzie, panowie, dobrze nam idzie.
No, jesteśmy lepsi.
Ja, tak, no to już nie będziemy.
Z kontrolem.
Ich supermoce ratują tylko.
Wiadomo.
A.
Dawaj, Rysiu, walimy to.
Wybieg.
Dwóch na... Dwóch jest tam, cofam.
O kurwa, na besie.
Cofnął dzieciaczek, cofnął.
Obity.
Mówię tam, cofam.
Co ty masz, ty?
Gąska mnie skasował.
A szmata naturalowa.
O! <laughs>
Zwykły pies, kurwa.
No i
Co
Ajajaj, przebieg flesza.
nice.
wazon ma?
Ja?
Bardzo przebieg flesza.
Zmiana broni co 20 sekund.
Tyle kul poszło, to do dupy ta broń. Muszę zagrać inną.
<laughs> To szukaj dalej.
Po prostu cię zrobiłem, pevor, no po prostu cię zrobiłem.
Nie, weź to, weź to, Patryk, weź to. Ja tu jestem misja YOLO.
Jest.
Dołem kręci jeden gej.
A.
Nice.
Drugi też jest gdzieś na dole, bo mnie strzelił.
A drugi jest na moście na daleko, na respie. I to
Mhm.
Jak oni czekają tam, kurwa.
pewnie pevor. No a co mamy kurwa robić?
Japę sklej, chamiaku, japę sklej.
Uuu, jaka pozycja.
Ostatni był na dole?
Ostatni na dole był, no.
A ja już nie wiedziałem, czy tam zeskoczy, czy to
Nice.
A szybkostrzelność w końcu użyteczna jest.
pleców, czy ten wychyli.
No coś tam robi, nie? Coś tam robi.
Po tych zmianach jest git. O, dzień dobry.
Kurwa,
Paczkę mamy.
<laughs>
Paczkę mamy!
ale im dało, ale im dało, ale im dało.
Ale im dało, dało.
Wypłakał sobie dygasek.
No a jak?
Wypłakał sobie dygasek, no.
Dobrze, formacja żółw, chłopaki.
<laughs>
Na respie są?
Nie.
Ej, Pevor idzie, no, na Abu.
Kurwa, Rysiu, a im do pieca coś czuję.
Co ty tutaj robisz?
O, dałem do pieca, no.
No, tak właśnie czułem, kurwa, że dał do pieca.
<laughs>
W piecu nigdy nie palił, jebany. Natura jest węgiel, a jesteś miał. I nie chodzi, że jesteś kotem. He.
Jak on się tak zniszczył szybko?
Bo jestem mocny.
Zniszczył, zniszczył.
O kurde.
No ile, nie?
Jak on ci tak zniszczył szybko?
<laughs>
Nie wiem, mocno jest.
Szybciutko.
Gąska znowu, kurwa, solo rundą ugrywa z jełopkami w składzie. To jest, kurwa, nie? Dygas może mieć ten kompleks gąski, ale fakt jest taki, że jest skierowany, nie?
Ach, miał.
No, w chuj.
Przez gąskę.
200 obrażeń więcej, ale kierowany, wiadomo.
Ale dwie trzy rundy ci wygrał, no.
Bonus.
Last man standing, kurwa, no co ci powiedzieć.
Dobra, graczol, nie płacz już z tamtej strony.
<laughs>
<laughs>
A to już wiem, skąd się biorą te komentarze tych widzów. No od Grzesia, kurwa.
<laughs>
Dwóch na, dwóch na.
Od Grzesia.
Kurwa, Rysiu.
Kurwa!
No, zabił się, zabił się.
Dobra, Naturalsu troluje.
Od Grzesia się biorą. Taki jesteś?
Trulako, co się stało?
Nic nie bałem.
Kondonia?
Czemu umarłeś?
Ktoś mnie, ktoś palił mnie i nie wiem. Dziwne to było.
Niewidkę ma u mnie. A pierdol się.
No ma.
Mogłem dużo zrobić, a zrobiłem nic.
No ucieka, dobra.
To zniszczył, o.
Brawo.
Ej, prawie, prawie jeszcze tego.
Odciąłem go.
No.
No ja naturalnie też tak odciąłem Polakiem, to on w panice zeskoczył.
No, no.
Tak.
A skąd wiedziałeś, że tam będę?
Bo niewidkę ma.
A, aha, dobra. Się, skąd to kurwa poleciało? Skąd? On gdzieś miał niewidkę, nie?
No tu Grasu tego nie wykorzystasz, Imo, wiesz? Spróbuj tu.
Gdzieś już miał niewidkę.
Grawitkę ma jak coś.
Na resp będzie kampił.
Nie.
Jaka to jest szmata naturalowa.
Boże, ten Rysiu to jest taki plak.
Gdzie był Bartosz?
Uważajcie na tego bardaszaka naturala.
Cofnął się na respa.
Bardaszaka.
AP ma więcej jakoś. Dostał kurwa z 6 headów ode mnie chyba, kurwa, nie wiem.
Dobrze.
No to pod tym był. Pod mostem, nie? To znaczy na wejście na most był dobry.
Na bank ma low, kurwa, no nie wierzę, że ma dużo.
Okej.
Kurde!
Co?
Dobrze, Naturalson.
Jak rozdał.
Jak 164 w 3? Przecież tam heady się sypały jeden za drugim. To ktoś musiał mu wkładać chyba.
Dobra, panowie, jedna runda. Nie doprowadźmy do tej dogrywki jeba.
Kurwa, Andrzej jest najlepszy, bo mi widzą, że pisali pod odcinkami, że mam się spłakać, że jestem spłakany czy coś, a on kurwa najwięcej ryczy.
Ale jak nam dało?
<laughs>
To.
No ty kurwa.
Ja? Nie.
No i się jeszcze 3 razy zryczałeś kurwa w jednym odcinku.
Bo mapa jest gówniana, ale poza tym okej.
Jest!
To jest?
Jebany na BS-ie już jest.
Bo mapa jest gówniana.
Pevor dostał z granata.
O.
No właśnie, o tym mówię.
Trotatata, trotatata.
Dostał z granata fulla ma.
Dobre te obrażenia. Nie, dostałem granata akurat, nie wiem, kto tak pozdro.
Tamtą komendę na nagrywkę, tylko nie pamiętam, czy dobrą.
Ja to nie trafiłem.
No.
A, nie pamiętam czy dobro. No.
No nam nie daje, jak zwykle.
No nie daję, nie daję, bo chcę do dogrywki doprowadzić dla dzieciaków.
I tepek, patrz. Tepnie, tepnie. Uważajcie.
Uważaj.
Woda.
No, już wyszedł.
Wyszedł, wyszedł, tu nikt nie trzyma w tym klanie.
No właśnie widzę.
Jest brama tu.
Kurwa.
No i dogrywka.
Na moście był, na moście był. Nie no, natural ugra.
Uważaj, biało dostałem.
Ach.
Gdzie ta kurwina?
Ale smoke. Bieg.
W bramie?
A, bramę, wyszedł, wyszedł.
Jaka szmata jeszcze mnie zabiła.
Bo jest mocny.
No jest mocno, no.
A, fucking shit.
Oj, oj.
Fucking shit, tyle powiem.
On farta mieli, no.
No wiadomo, że mieli farta, człowieku.
No mi nie krył natural i mi wychylił z pizdy.
No. A, jeszcze nie można kupować.
Czemu?
Lol.
Nie, bo ja tam decoya rzuciłem, ale go nie zamroziło.
O, da się już.
A nie, to Dygas miał zamrażającego. <laughs>
Ta. Nie mogę się ruszyć, zamroziło cię, no no.
O Jezu.
Para, pa, pa, pa.
No, no, no.
Dobrze, Rysiu, i napika, napika.
I'm loving it.
A.
Najda dostałem.
Od dołu idą chyba.
Ja pierdolę, nie wierzę w to.
Chuj HP albo brak w głowę, na moście jest.
O, Wazon mnie ubił.
Nie wierzę, kurwa. Jak mi podbiła ktoś celownik, ja dostałem heady i nic nie mogę trafić, kurwa.
Ani literami.
Ty miałeś brak w głowę, czy co?
Nie miałem HP.
Okej.
A co miał Gus?
Wszystko.
Gówno miał.
A, i ci podbił celownik. Może kewa nie kupiłeś?
Miałem właśnie, ale kurwa nie wiem, jakoś.
Ile miałeś HP? Z 500?
300.
No.
No co to było, kurwa? A dobra, obrócił mnie, ale bo to obrócenie jest takie, że od razu jest 180, nie?
Obrócenie.
Nie ma tak, że jest jakieś przejście szybkie
A, myślisz, ja myślę, że mnie tepa, jak mnie obracają.
w mikrosekundzie.
Ja też.
O.
Dobra, Rysiu, jak nie kerniesz tego, to przegrałeś.
Czyli Ryś ma natychmiast taka.
Albo HP dużo.
HP ma dużo, no. 483 dokładnie.
O kurwa, Rysiu, odjebało się jak chuj.
No, kakaraka.
Wybieg, wybieg już.
Na dole, na dole jest!
No.
Dobra, nie ma.
Kurwa, ja go nie widziałem dopóki...
A drugie na moście.
Drugi. Drugi też.
Oj, podrzucenie ma
Nice!
Z tej góry...
jakieś.
Oni z tej góry szybciej widzą jak coś, Michał, niż my.
A, no bo no.
Gdzie jest?
No był na A, był na A tam.
Kurwa!
Dobrze, dobrze, Damian.
Młodek wroga ma.
Model wroga ma. Obity był za 5. No.
Ja pierdolę.
Aj.
A?
Uuu, gąska tu strong.
Odjebał się ryż, kurwa.
A, Ryż. A co miał...
A co cię...
Nie no, my odjebaliśmy
Co miał Rysiu?
Ciastko?
troszeczkę.
Natychmiast taka miał pewnie to.
Nie, miałem trochę więcej obrażeń procentowych.
Mhm. A gówno nam daje teraz.
No, teraz tak.
Gówno im daje teraz.
No. Dobra, zamrażam ich.
Zapraszam, zapraszam.
Dobra, wróciłem do łask, wróciłem do łask.
Pierdolę ciasko tym dołem.
Dobra.
Pewnie pójdzie.
Uważaj, nie wchodź tu.
Dołem idą chyba.
Nie wchodź tam.
A.
Aj.
Dobra,
S?
Na schodach.
Jeszcze?
15-12.
Malo, malo. No daję, daję dzieciakom, daję.
Jak ja nic nie mam.
No ty nie, ale ja widzę, co macie.
O kurwa, odjebałem.
Masz tam coś, gąska?
Nie, tak se spamuję.
O kurwa, nie wiem, to no jest w tym smoku tam.
Pomóż.
No kurwa!
O.
I low ma gąska, low ma gąska. Gąsior ma 0.
Ale to zjebaliśmy, to
No.
Nice,
O ja
zjebaliśmy.
nice, Wish.
pierdolę.
No, ładnie go zniszczyliście. 500 HP miał i tak spłynął szybko.
Naturala, nie?
Nie.
Wazon
Nie, nie.
Na Wazona w sumie, no bo no, który tego drugiego.
miał 500.
No tak było
Ajajajajaj.
Ale tam też ktoś miał HP, bo ja ponad stówę zadałem.
to.
Nie, nikt nie miał.
120 obrażeń mi na kimś pokazało.
Może dwóch obiłeś. O.
Kurwa, na jednym typie pokazało.
Aha. Co się dzieje?
O kurwa, dobra, niech będzie tak, no.
O kurwa, ale gówno dało.
Ale CT to jest ten, mapa CT.
Natural.
Co?
Dobra, wyrzuć pakę.
O.
Natychmiastowe?
I'm ball.
Kura, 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 leży.
Kurwa, zabił mi kurę na tym.
Jeden TP na respa zajebał.
Uuu, biedna kura.
TP na respa, natural kura fryta, wiadomo. Nie ma powrót na spawna jak coś.
Kurwa, tryka, wiadomo.
Nie no, tragedia.
Dołem musi iść.
Nie wiem, ja go nie widzę. A tu jestem, panowie, jest cisza.
Bo on speedhacka ma.
Nie ma.
Proszę, Rysiu.
<laughs>
<laughs> Czyli tam jest Dygas.
Rysiu, kura.
Dostał białasa.
Ha.
No.
Wow.
A im bocika miał i tak.
Jak tam natural z tą kurą?
No daję, daję dzieciakowi, wiadomo.
No musi mu dać.
A?
A wam nie dawało, wam nie dawało.
Jak tam z tą kurą?
Na mnie, na mnie.
No nie.
Nie, nie dawało, no dobra.
Nam nigdy nie daje.
Biegnijcie z bronią, mówię wam, bo stepną kurwy i będzie.
No z kurą tak o.
O kurde.
Kurwa.
O
Ty
Ale
cholera.
długiego masz.
fleszy, człowieku.
No. Nie trafiłem.
<laughs> Wiem, bo dostałem.
Nie ma tu.
Woda albo most.
Chyba to.
Nie ma mostu i nie ma wody.
Tak, natychmiastowe mam.
Pato, pato.
Woda jeden jest, jeden woda jest, no ale nie ma już.
U góry czy na dole był?
200 opinii na maksa jest, dobrze.
Jest jeden ten most jeden.
Pies 75 dostał flak.
Flak.
Graczol ma natychmiastowe,
No
Feta.
uważaj.
wiem. Tego gówno z tego wyjdzie.
Feta, feta, feta.
No wyjdzie gówno, wiadomo.
Feta kobieta. Feta, feta, feta.
Gąska. Gąska jełopku.
Co ty ode mnie chcesz?
Jołopek tu jest na bramie.
Widziałeś cień.
Nie widziałem.
Widziałem orła cień.
Widziałeś. Widziałeś cień.
Jak on wchodzi do te tekstury cały czas?
A, tak, co rundę tam jest.
No tak.
Rzuci, bo moc chuja jak coś.
<laughs>
Wiadomo.
To i tak finałowa, i każdy ma poniesione.
Dobra. Na power raszujemy.
Kurwa, żeby mnie to nie zabiło.
No lecimy, nie ma co, nie. Jak im sypie, to niech im sypie, niech mają to zwycięstwo na rozgrywce, wypłakali sobie.
No tak. Niech się cieszy.
Nie no, dogrywka jeszcze idzie jedna, nie? Nie, zwycięstwo będzie.
Dobra.
Już?
No obraca się tu jest pies.
Ile on ma HP?
No. Ja nie...
Ile ma kurwa HP?
Jednego ściągnąłem jeszcze, bo obracali mnie co chwilę, nie dało się nic zrobić.
Plecy już.
600 miał, kurwa, pies.
450 miałem, pozdro.
Dobra.
GG.
Bardzo dobrze.
Cieszcie się, cieszcie się.
No dobra. No lepiej im dawało, wypłakali sobie. Ale byliśmy lepsi według mnie.
To wypłakałeś.
No to dzięki za oglądanie. Napiszcie, czy kojarzycie mapkę i miłego dnia. Nara.
Dobra.
Dobra.